I am beautiful. No. Pamiętasz tego pana, co jak rozmawiałyśmy z Amelą, to powiedział, nie? Gdzie jest ten pan? Patrzcie. Ojej, no, czy coś daje? Nie. To co zrobiłem coś głupiego. A wtedy mieliśmy głupawkę, jak to nagrywaliśmy po raz pierwszy, bo... Czemu głupawkę? I pytajcie. Wracajcie do tych dwóch grubasów. Ja grubas? Yeah.
Bo nie chcę.
Więc...
Idziemy dalej.
O, au. Widzieliście nasze mamy coś.
<laughs> Stworek! Widzisz, jak to się tnie tyle słodyczy?
Coś mi się rozporek ten...
Rozpiął. Ty masz rozporek?
Tak, żebyś wiedział.
Dobrze.
I teraz... No, dalej.
Stworek. Pip.
Pip!
Jeden. Ulubiona osoba dawająca wam pytanie. Pycia!
Co?
Co?
Wszyscy. My lubimy wszystkich.
Sło.
Okej. No, dobra.
Uf.
Okej, więc pytanie następne od stworka Pip.
<laughs> Już znowu nieaktualne pytanie. Kiedy specjalne oczywiście są?
Był.
Już jest. Teraz pytanie od Lubię to.
Uuu, fajny nick.
Gratuluję 30 ślubów.
<laughs> Chyba miało być subów.
I w ogóle fajny kanał.
Miało się sponać.
Macie dziewczyny?
Dzięki.
Już mówiliśmy.
Nie.
Pokażcie Emkę. Już była.
Ale pokażemy ją znowu.
Już była!
Zaciągnij ją jakoś tu. Pies!
O. Uznajmy. Pies. <laughs> Tu jest pies. Pokażmy jej przytup nogi.
Z drugiej strony.
No to weź ją odwróć.
Poczekaj, ja pokażę.
O! No teraz to nie.
No dalej! Drapiemy! Tak rusza nogą, jak się ją drapie.
Już nie.
No. Chyba było do góry nogami. Ale...
Dobra, teraz dalej.
Okej.
Fe. <laughs> Fe. Dobra.
<clears throat> Michalina G.
<laughs>
Fu, Stworek, naplułeś na ekran!
Ja tu mam rozrzutkie. Jeżeli chodzi o plucie.
Lubicie mnie?
Nie znamy cię.
Nie!
Jest.
Wynocha!
<laughs> Pies poszedł.
<clears throat> Od 1 do 10.
Se sam otworzył drzwi.
Jak bardzo lubicie Alka Games i kim ona dla was jest?
10 i jest dla nas widzką.
25.
Aha, <laughs> tak, 20. Więcej niż 10. No i jest dla nas widzką i youtuberką i fajną osobą.
Alką.
Alką po prostu.
To samo pytanie o Wilczycy. No to samo o niej.
No.
Gabriela Antysiak. Jaki jest wasz znak zodiaku? Jaki jest za wrzesień? Sprawdźcie sobie. Ja tutaj mam... Sprawdźcie sobie, a my też sobie sprawdzimy. Czekaj. Ja tu sobie sprawdzę. Tu, czekaj.
Nie ma to jak nie wiedzieć, jaki się ma znak zodiaku. Brawo, my. Kolejny się znak.
Mamy pannę mamy.
<laughs> No najgorszy znak zodiaku!
Czemu? Nie wiem. Nie, strzelec jest najgorszy.
Czemu?
Bo Hubert go ma.
<laughs> No, kurczę. A to tak jak moi kuzyni, o nie. O panna. W każdym razie. Niestety. O, <laughs> aż się załamałem.
No, jesteśmy pannami. No, co sądzicie o Gosi?
Nie lubimy jej. Nienawidzimy jej. To jest nasz wróg.
Ale nie bardziej niż my.
Numer 1 i 2.
I dwa, bo my jest największy.
1 i 2. No w sumie 2. Pozdrawiamy Gosię. <laughs>
Juli?
Co Juli?
No to samo od Kozioł Juli. No, lubimy ją.
Co sądzimy o Juli? Lubimy Julę bardzo i... No.
Laurze.
<laughs> O, co? Laura?
Laurze.
Też. To samo co o Julii.
I Monice. To była nas.
Co? Właśnie zdradziła nas. W czym?
Czy zrobicie to model z waszymi ubraniami? Było!
Było.
<laughs> Teraz pytanie.
<laughs> Super geek kolejny.
Mam dla was na początek wyzwanie. Powiedzcie moją nazwę bezbłędnie.
Kto pierwszy?
To najpierw stworek, czyli ja. J, J, B, B, J, J, B, B, J, J, B, B, F, C, J, N, N, sorry, spacja, N, M, H, V, H, T,
A F? Bo V jest F.
Potem F.
Gdzieś H, H.
<laughs> F, H, H, G. Haha!
J, J, B, B, F, C, J, N, spacja N, H, V, F, H, H, G.
Wygrałem! No. Ale jej.
Ile macie miesięcy? Ponad 12.
Ponad 12, ponad rok i mniej więcej zaraz.
Około 15.
No. Trochę więcej. No, ponad 15, no.
Jakie wasze mamy mają telefon? Samsung.
Samsung Galaxy Core Plus.
Samsung Galaxy Core Prime.
No.
Teraz od Michaliny Gruzińskiej. To Gosia. Nie znasz Gosi?
Gosia to nasz wróg.
No.
Number one.
Dwa! U mnie dwa.
A no.
<laughs> Ile Julka ma lat?
Julka?
No.
Julka ma... Możemy to mówić?
Jest w piątej klasie. Razem z nami.
No, bo nie wiemy, czy możemy to mówić.
I to też nie jest pewne, bo w piątej klasie mogła iść wcześniej do szkoły, więc może mieć mniej albo więcej.
Ej, wiem, zadzwońmy, się spytamy. Dzwonimy do Julii. No właśnie. Mów coś.
Hej! Witam was!
Czemu głośniej?
No znowu. <laughs> I się zaczął nasz sprzęt od pytań.
Ej, w ogóle... Ej, jak to śmiesznie wygląda. Nagrywamy vlogmasa, właśnie kręcę Felka. Ała. No i tak to wygląda.
Jestem podwójny. Już dzwonimy.
Dzwonimy do Julii. Mamy na głośno mówię. Może przodem. Kliknij, kliknij. Nie tu!
Tu.
Na środek.
No halo?
Jesteś na filmiku.
Cześć YouTube.
<laughs> Czekaj, powiedz jeszcze raz, głośniej.
Cześć YouTube.
No i ogólnie nagrywamy Q&A i czy możemy powiedzieć, ile masz lat, bo ktoś się zapytał?
Ile ja mam lat?
No.
Co?
11.
Dobra.
Okej, to sama powiedziałaś.
No, to także Jula wam sama odpowiedziała na pytania, a teraz papa Jula.
Pa.
No pa.
<laughs> Jaka smutna. Okej, a teraz dalsze pytania.
Które się znowu leciały.
Tyłek! Teraz to przyszło, nie?
Hu, hu, ha, hu, hu, ha.
Nie, czekaj, gdzie jestem? A, ja tam... Dobra, ale może się śpiewamy. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła.
Hu, hu, ha, Nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem.
Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha. <laughs> Trochę inne ujęcie, ale co z tego? Nagrywamy, może być trochę ciemniej, ale co z tego? Ja już jestem bez czapki, w ogóle się zamieniliśmy miejscami i co z tego?
Też. Tak.
Dalej! Felek się przeciął.
Igłą od choinki.
<laughs> Właśnie.
Miałem krwotok wewnętrzny.
Pokaż. Już nie leci, ale leciała.
To jest krew. Okej. Jeszcze jedno pytanie od Michaliny Gryzińskiej. Kiedy nowy odcinek Trudne Sprawy Julii?
Niedługo, bo szykujemy dla was nowy sezon.
No. I kiedy stworek się rozbierze, Felek obiecał. Jak będzie milion subów.
Tak.
I ostatnie, Robert Torali. Jak już zrobicie specjal na 30 subów? Już był. Zobacz sobie, jeśli chcesz wiedzieć.
Chyba, że widziałaś. <laughs>
Co zrobić, jak zaatakuje was Gosia i będzie próbowała was utopić?
Utopimy my ją.
No.
I zrobimy to samo, co Justinowi Bieberze.
No, albo gorzej.
Dam, dam, dam.
Czy wiecie, ile macie dni? Coś ponad 360.
No. Dużo ponad.
Powiedzcie stół z powyłamywanymi nogami.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Odwróć się do kamery. Cheese!
I ostatnie, pozdrowicie mnie?
Zróbmy sobie zdjęcie, nie wiem czemu.
Pozdrowicie mnie?
Pozdrawiamy cię! A... Dobra, żebym nie zapchał pamięci. Okej, więc... Dalej.
Tyle pytań.
Aha, tak, pozdrawiamy cię. <laughs> Dobra, i to było chyba na tyle. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie kciuki w górę.
Mam jemiołę!
I pa!
Mój telefon.